Policja we współpracy z prokuraturą zatrzymała cztery osoby związane z jednym z banków w Przemkowie. Była prezes oraz trzech członków zarządu usłyszało już zarzuty związane z nadużyciem swoich stanowisk.
Udzielali oni kredytów bez sprawdzenia zdolności kredytowej tych kredytobiorców, którzy ubiegali się o kredyt. Wbrew opiniom analityków bankowych, którzy opiniowali negatywnie udzielenie takiego kredytu. Nie weryfikowali danych poręczycieli, udzielali kredytów pomimo braku kompletności niezbędnych dokumentów, a bywały sytuacje, gdzie kredyty były udzielane na telefon, a zatem najpierw udzielono kredytu, a później dopiero gromadzono dokumenty.
Ponadto tworzono tzw. nielegalne debety bankowe.
Polegało to mianowicie na tym, że była część tak zwanych trudnych kredytobiorców, którzy nie płacili, nie spłacali tego kredytu, nie płacili poszczególnych rat kredytowych zgodnie z harmonogramem i w związku z tym po to, żeby udzielić im kolejnego kredytu, którym spłacali de facto ten poprzedni, w ogóle niespłacany, to odnotowywano rzekome spłaty kredytów ręcznie, bo przecież gdyby przez system bankowy musiały przejść konkretne sumy pieniędzy, a tu niczego nie spłacano, więc ręcznie fałszowano te dane o spłacie poszczególnych rat.
Prokuratorskie śledztwo wykazało również nierzetelności w księgach rachunkowych, co w konsekwencji doprowadziło do strat, które wyniosły bagatela ponad 111 milionów złotych. Dowody w tej sprawie zabezpieczyło kilku prokuratorów.
Zastosowali wobec podejrzanych środki zapobiegawcze w postaci poręczenia majątkowego, w tym w stosunku do trzech osób po 150 tysięcy złotych, a w stosunku do czwartej 170 tysięcy złotych. Dozór policji połączony z zakazem wszelkiego kontaktowania się pomiędzy samymi podejrzanymi, a także nakaz opuszczenia naszego kraju. Ze względu na ustalony fakt, iż jeden z podejrzanych w tej sprawie pracuje obecnie jako dyrektor do spraw kredytowych jednego z banków spółdzielczych tu na naszym terenie, w okręgu legnickim, to prokurator tytułem środka zapobiegawczego zawiesił go w wykonywaniu tych czynności służbowych.
Podejrzanym grozi kara od roku do 10 lat więzienia. Śledczy zabezpieczyli też pieniądze, nieruchomości i samochody na poczet rekompensaty dla banku.